Książka Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Ponad 10 tysięcy sprzedanych książek. Bestseller. Większość kupujących uznaje książkę za najlepszą o uprawie warzyw. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Cześć, witam na kanale Infouprawa. Tak, wysiałem pomidory i ogórki, ale nie zwykłe pomidory i ogórki. Dzisiaj filmik o warzywach gigantach. Na początek krótko o moich nowych wysiewach, a potem pokażę już, co mam na działce. Ogórki giganty. Mój najlepszy wynik to ponad 90 cm. 90-centymetrowy ogórek. Aspiracje mam na rekord świata, a wynosi on 113,4 cm. Jak będzie? Zobaczymy. Jeden krzak, jeden ogórek, cała siła w jeden owoc. Tak samo będzie z pomidorem. Nie chodzi mi o krzak cały obsypany owocami. Tutaj ma być jeden pomidor, który załóżmy będzie ważył 3 kg. Tak, to możliwe. Oczywiście jest to bardzo trudne. Największe pomidory rosną z kwiatów staśmionych. U mnie wszystko ma być gotowe na konkurs na Mistrzostwa Polski. Całą uprawę będę oczywiście relacjonował na tym kanale. Ale to nie wszystko. Zapraszam teraz na działkę. Witam Was teraz z działki i to, co najpiękniejsze właśnie teraz zostanie pokazane. Tutaj już są niektóre warzywa giganty, a są nimi kalarepy. Kalarepy, gdzie mam nadzieję, że pojedyncza sztuka urośnie do masy kilku, a nawet kilkunastu kilogramów. Mam też troszeczkę kapust, więc tutaj mamy takie poletko, ale to nie wszystko. Tutaj kiepsko pokazywać, pole jest jeszcze niestety nieprzygotowane. Mam tutaj dynię gigant. Dynię gigant, ale nie tą, co dorasta do masy, załóżmy 500 kg, tylko taką piżmową butternut. Tą główną taką może w przyszłym roku się zajmę. Tutaj mam właśnie taką dynkę, mam też drugą sztukę w oddali. No ale pole naprawdę muszę przygotować, bo tutaj jeszcze dużo trawy i tak dalej, trzeba wszystko porobić. No a tutaj mam następne warzywa giganty. Część z tych warzyw to są właśnie warzywa giganty. Są to kalarepy i są to właśnie kapusty. Mam tych sztuk dosyć sporo, no bo bardzo lubię warzywa giganty. Płynnie przechodzę do poletka, które jest moim poletkiem chyba najważniejszym. To znaczy, no najbardziej mam nadzieję na ogórki giganty, które właśnie siałem, jak również tutaj na kabaczka, który sobie idzie w tą stronę i zaraz zobaczycie coś, co jest dla mnie, co nie pomyślałbym, że tak zrobię, ale zrobiłem tak, jakoś mnie tak natchnęło. Więc tak, tu kabaczek miał iść w tą stronę, pęd główny. Ja go oczywiście mogę sobie zawrócić, żaden problem, ale postanowiłem, że skoro on idzie tutaj, to zrobimy sobie tak. On sobie tam będzie szedł Tutaj troszeczkę puszczę, mniej więcej dotąd, pędy boczne, one będą tutaj wyprowadzone, bo to wszędzie będzie, całe pole będzie zajęte, a tutaj będzie tunel foliowy. W tym miejscu 2 metry szerokości, czyli tutaj metr i w tą stronę metr. I tu po środku są dwa melony giganty. Melony, które mam nadzieję, że z nimi zdobędę przynajmniej rekord Polski, ale no, mam nadzieję na bardzo, ale to bardzo dobry wynik. I tutaj na tym poletku jest jeszcze drugi kabaczek. I przy nim mnie właśnie tak natchnęło, bo w zeszłym roku sobie puściłem tutaj pęd główny do tunelu foliowego. Tam jest po prawej tunel, tam będą też ogórki giganty i to sporo, myślę. Około tam 8-10 sztuk, zobaczymy. I tak, w tym roku on też tam będzie, więc tutaj mamy też pole wolne, więc pęd główny, który pójdzie załóżmy na te 5, może 6 metrów, zobaczymy na ile, zobaczymy jak to będzie rosło, to pójdzie w prawo, a tutaj troszkę pędy boczne i zostanie mi tutaj fajne miejsce, które myślę, że właśnie będzie dobrze wykorzystane. Mogłyby te pędy pewnie dojść do końca, ale tak sobie właśnie pomyślałem, że tak zrobię. W sensie, że tu jednak będzie po środku tunel, jeszcze tak nie miałem, zobaczymy jakie będą tego rezultaty, ale na ten moment jestem bardzo zadowolony z mojego pomysłu. Jakby jeszcze było mało tych kapust i kalarep gigantów, no to tutaj mam jeszcze kilka sztuk w większych pojemnikach, bo w tych mniejszych, jak mamy, wiecie, 20 litrów, 15, to ciężko będzie uzyskać taki bardzo dobry wynik, ale sobie robię taki test. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Chcę coś sprawdzić w takich mniejszych, czy mi się też uda osiągnąć bardzo dobry wynik. Tutaj natomiast, no to już doniczki takie bardzo duże i zobaczymy, jakie będą tego rezultaty. Liczę na istne byki, wielkie sztuki. Do warzyw gigantów, które w tym roku mam, można zaliczyć jeszcze cebulę. Chociaż te sztuki no nie będą jakieś bardzo duże. Będą po prostu takie, może jakaś będzie taka, nie wiem, pół kilo czy coś. To nie są jakieś bardzo duże rezultaty, bo musiałbym to zacząć uprawę dużo wcześniej. Za rok mi się może to uda, ale i tak myślę, że te cebule będą duże. Wiadomo, te dymki też będą duże, ale te z rozsady, które sobie właśnie siałem na rozsadę, później je posadziłem, też liczę na duże sztuki. Mam tutaj, ale nie tylko tutaj, w innym miejscu też mam. Przejdźmy jednak do innych warzyw gigantów. I tutaj mamy czosnki, czosnki słoniowe. Czosnek słoniowy to czosnek taki, który może dorastać do pół kilograma masy. Bardzo duże te są czosnki. Co roku pokazuję uprawę tego czosnku. I Nie inaczej jest w tym roku. Zobaczymy, jakie będą rezultaty. Liczę na wielkie sztuki. No tutaj mam akurat, mi się zrobiło dwie sztuki w jednym, ale reszta wszystko jest pojedynczo w idealnych odstępach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze czosnki nie są do zbioru. Jeszcze troszeczkę. One będę je zbierał mniej więcej w lipcu. Mniej więcej właśnie w lipcu, jak dobrze pamiętam, może minimalnie przeciągnę termin zbioru. Zobaczymy, jak te krzaki będą wyglądały. Tutaj natomiast jeszcze na koniec pokażę Wam jedno warzywo, gigant, którego zdobyłem rekord Polski. Rekord Polski był kilka lat temu, ponad 5 metrów krzak. Tutaj mamy dwa krzaki. One mają już z 1,60 m, może 1,70 m. Dorastają i no oczywiście liczę na wielkie rezultaty. Są to dwa słoneczniki, no jeden wygląda bardzo kiepsko, ten po prawej stronie, po prostu brak czasu, żeby tym się wszystkim zająć, aczkolwiek on też od początku już rósł tak troszeczkę gorzej, to trzeba przyznać, ale go sobie posadziłem, bo nie miałem innych po prostu. Tutaj mam jeszcze drugą sztukę. Ten drugi słonecznik ma gruby ten pęd, co bardzo dobrze wróży na przyszłość. Słoneczko mi zaświeciło, więc czas zabrać się do roboty. Ja Wam teraz dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że będziecie mi kibicowali, jeśli chodzi właśnie o te giganty. Prawdopodobnie ostatniego dnia września, no jeszcze Wam będę o tym wspominał, Mistrzostwa Polski w uprawie warzyw gigantów. Po prostu przynosimy swoje okazy, ale o wszystkim będę informował. Bania Fest w Krapkowicach. Będzie wspaniale. Mam nadzieję, że będziecie, tak jak byliście, sporo osób było w zeszłym roku, sporo osób powiedziało mi osobiście miłe słowa, więc było mi bardzo miło. Tutaj, no tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa, do zakupu kalendarza warzywnika 2023 i moich smyczek. Wszystko można kupić na stronie infouprawa.pl, jak również na Allegro. Pozdrawiam.